Cześć, dwudziestego drugiego grudnia została otwarta nowa trasa tramwajowa w Warszawie. Chodzi mianowicie o trasę na ulicy Rakowieckiej i właśnie znajduję się na przystanku Metro Pole Mokotowskie i czekam na tramwaj linii dziewiętnaście, by tę trasę Wam pokazać. Więc nie przedłużając, zaczynajmy ten kanał Transport w obiektywie. Ja mam na imię Tymek, miłego oglądania.
Nowa trasa tramwajowa na Rakowieckiej jest łącznikiem trasy tramwajowej na ulicy Puławskiej z trasą tramwajową na Alei Niepodległości i ma długość dziewięćset metrów. W prawo biegną tory w kierunku Służewca, natomiast my skręcamy w lewo.
Następny przystanek Metro Pole Mokotowskie.
Na nową trasę tramwajową została skierowana dziewiętnastka, która kursuje z Nowego Bemowa na Stegny.
Uwaga! Nowa trasa.
W wyniku otwarcia nowej linii tramwajowej zmieniły się trasy kilku linii autobusowych i został otwarty nowy zespół przystankowy Mokotów Ratusz.
Metro Pole Mokotowskie.
Pierwsze tramwaje tym odcinkiem ulicy Rakowieckiej pojechały w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku i była to linia tramwajowa numer trzy, która dojechała do pętli Rakowiecka, dzisiejszej pętli Kielecka.
Następny przystanek Mokotów Ratusz.
czterdzieści lat później torowisko na Rakowieckiej zostało zlikwidowane.
Uwaga! Nowa trasa.
Już na początku dwudziestego pierwszego stulecia pojawiały się koncepcje, by trasę na Rakowieckiej odbudować i by była ona częścią trasy z Wilanowa przez Pole Mokotowskie do Dworca Zachodniego.
Mokotów Ratusz.
Odbudowa trasy natomiast ruszyła dopiero wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak informuje Z T M, w wyniku skierowania dziewiętnastki na nową trasę tramwajową czas przejazdu się nie zmienia, a mieszkańcy tej części Mokotowa zyskali dojazd między innymi do mokotowskiego ratusza. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o tej nowej trasie tramwajowej i czy jej odbudowa miała sens.
Następny przystanek Lądek.
Z Rakowieckiej skręcamy w Puławską i za chwilę będziemy skręcać w Spacerową. Przez pewien czas, gdy trwała odbudowa trasy na Rakowieckiej, między metrem Pole Mokotowskie a pętlą Kielecka nie kursowały tramwaje. Wtedy między pętlą P K P Służewiec a Kielecką kursowała specjalna linia siedemdziesiąt siedem, ale pojawił się mały problem. Wjazd na Kielecką jest możliwy tylko od strony przeciwnej, czyli od strony Pola Mokotowskiego. Dlatego tramwaje na pętlę wjeżdżały tyłem, co za chwilę zobaczycie. Na przystanek Kielecka podjeżdża tramwaj linii siedemdziesiąt siedem z P K P Służewiec i jest to Hyundai. Motorniczy Hyundai'a będzie zmieniał kabinę, tymczasem z Kieleckiej na P K P Służewiec odjeżdża inny tramwaj linii siedemdziesiąt siedem, tym razem jest to PESA. Motorniczy Hyundai'a natomiast już zmienił kabinę i wjeżdża na pętlę. Przejazd tramwaju przez pętlę jest nadzorowany przez pracownika nadzoru ruchu. I przez pętlę tramwaj przyjeżdża bez pasażerów. I tramwaj już podjeżdża na przystanek w kierunku przeciwnym. Gdy pasażerowie będą wsiadać, motorniczy będzie musiał znowu zmienić kabinę. Napiszcie również w komentarzach, co sądzicie o takich kreatywnych i dość nietypowych rozwiązaniach.
A w tym filmie to już wszystko. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o nowej trasie tramwajowej w Warszawie. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Do następnego. Cześć!